Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wracam na to miejsce posprzątać. Zaszłam z drugiej strony, tu gdzie stało to auto ostatnio. Ale jest czysto, nikt śmieci nie zostawił. Czysto, no powiedzmy tak, bo jak widzicie, są tu jakieś folie, zalegają. Z drugiej strony ten teren, który chcę dzisiaj posprzątać, tak wygląda. Nawet na drzewie, zobaczcie, jakaś folia. Tu się wszędzie muszę przejść i to pousuwać. Zobaczcie, były dziki, świeże ślady. No ale co, posprzątamy, bo tu widzę jakieś szkło. No i będzie bezpieczniej. Tu też jakieś śmieciuchy. Wszędzie te śmieci. No jest tego, jest. Zobaczymy, ile się uda dzisiaj ogarnąć tego terenu. Tu też chciałabym za którymś razem powybierać, co się da. No patrzcie. Jest tego. Wszędzie jakieś pojedyncze śmieci. No ale sumarycznie będzie tego. Dużo styropianu. Postaram się dzisiaj zabrać ten cały styropian stąd. No i to pobojowisko chcę dzisiaj ogarnąć. Te plastiki też zabiorę. A tu jest to miejsce, co ostatnio posprzątałam. Jest czyściutko, ale w pierwszej kolejności zabieram się za ten styropian. Mam petardę, jak widzicie. Tu już coś zebrałam. Jakieś plastiki. Tu mam jeszcze dwa worki. Reklamówkę na butelki. No i co? Przystępuję do działania. Najpierw zacznę od tego. Parę minut pracy. Wór zapełniony tym styropianem, ale bardzo dużo jest takich drobin. Większość z nich zebrałam ze ściółką. Zobaczcie, jakie węże. No i te dwa plastiki już zebrałam. Takie węże też zabiorę. Ale spójrzcie, ile jest tych drobin takich rozpadniętego tego styropianu. O. No i liście jeszcze przykrywają. No jest tego.
Tu jeszcze chodziłam, bo zauważyłam te węże i wyciągałam. Ściółkę naruszyłam. I się okazuje, że jeszcze gdzieniegdzie właśnie ten styropian jest. No niestety on już się tak rozpada. Takie białe te maleństwa. Co grubsze jeszcze wyzbieram, ale ciężko to się zbiera z tego miejsca. Styropian się niestety nigdy nie rozpadnie. Co my tu mamy? O, tu jeszcze mamy. No tak. Jest z tego. Właśnie takie drobiny są najgorsze. Także powiem Wam, cały wór, a ja biorę kolejny worek. Raczej te worki wszystkie wezmę. Oj. I idę na kolejne miejsce. Jeszcze dzisiaj chciałabym to pobojowisko uprzątnąć i już będzie zdecydowanie czyściej. Tam się jeszcze chcę przejść i te pojedyncze śmieci pozabierać. No jest tego. To się tylko tak wydaje, ale jest tego. Bo liście przykrywają, więc na szczęście to w dół nie idzie, tylko to jest tak powierzchownie, ale liście są na tyle dużej ilości, że na pewno jak tutaj odkryję, to będzie też ten plastik cały. No nic. Pomalutku się działa. Ale zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. Cały tydzień padało, a teraz jest słoneczko. Jest ślicznie. A dokładnie tam jest słoneczko. Bez porównania, prawda? Tak, to jest miejsce. To żółte to jest liść. Pięknie to teraz wygląda. Zobaczcie, nie ma nic. Każdą drobinę pozbierałam, ale mało tego. Jeszcze się tutaj przeszłam i zaraz Wam coś pokażę. Przy samej tej drodze, bo tu jest taka droga, jest bardzo dużo tutaj leży części samochodowych. No wiadomo, że ja sobie z tym nie poradzę.
Niestety na PSZOK-u tego nie przyjmują. Tu gdzieś te części, gdzie się nie idzie, to tam są. Ale tu się jeszcze przeszłam wcześniej. I zobaczcie, co powyciągałam z tej tutaj ziemi. To jest ziemia przeze mnie poruszona, bo ta właśnie ziemia znajdowała się w tych workach. Na szczęście nic więcej nie było. Oho, widzę kolejny worek. Nie zauważyłam, bo wiecie co? Ojej, jeszcze tu są śmieciuchy. To już na kolejny raz. Tu jest kolejny worek. No to jeszcze po tym terenie się tutaj będę musiała przejść następnym razem, jak będę. Tu widzę kolejny worek. Tu jak sami widzicie, o. To tu jeszcze trzeba będzie poogarniać. Te worki były puste, tylko była w nich ściółka. Nie wiem. Ziemia po prostu, nie wiem. Ale rozrywają się. Także ja je dzisiaj zabieram jeszcze. I jeszcze Wam pokażę jedno miejsce. Też tam już poogarniałam to drzewo, na którym była zawieszona ta folia. Zobaczcie, ile tutaj dzików było. To nie ja. To dziki. O, i tu jest jakaś, zobaczcie, część od samochodu. Ech, tam są zderzaki. Nie wiem, czy widzicie. O, tu są zderzaki. A my idziemy, pokażę Wam zaraz to miejsce, co sobie zrobiłam bazę. I zaraz też to zabiorę, bo jeszcze mam jeden worek pusty. Zobaczcie, jest tu wszędzie już czysto. Już tu wszędzie poogarniałam. Patrzcie, jak jest pięknie. A tu co mamy? A tu mamy takie cuda. Folię, kilka butelek, spreje. Nie wiem, po co komu w lesie te spreje. Tak to wygląda, więc też po to przyjdę i zabiorę. Ale zobaczcie, tak jak się patrzy, już jest czyściutko. Tu wszędzie wszystko powyciągałam.
Tak jak widzicie. W końcu ten las zaczyna przypominać las. Czekajcie, muszę przejść przez te krzaki. Tutaj jakaś folia była, to zabrałam. Niestety ten worek zostawiam, bo to jest przyciśnięte tymi cegłami. Może następnym razem scyzoryk bym wzięła i po prostu poobcinała, co dam radę. Bo nic innego nie wymyślę. Zapewne w tych workach był przywożony ten cały gruz. Stare, zobaczcie, to chyba od pieca. Ale dookoła tutaj wszystko posprzątałam. W tej borówce też była folia. No ale jest czyściutko. Bez porównania. To jeszcze jeden wypad tutaj w to miejsce. Dokładnie tam się przejdę i będzie tak, jak powinno być w lesie. To worek jeszcze ten zapełnię. Tutaj mam butelkę. W środku jest bardzo dużo ziemi. Nie będę jej rozbijać, bo nie chcę z tymi drobinami walczyć. Po prostu zabieram tą butelkę z ziemią. A ten wór jest bardzo ciężki. Plus tamten. No, ale teraz jest naprawdę czysto. Przeszłam się jeszcze tutaj, bo widzę po drugiej stronie tej dróżki też tu dużo zalega. Więc trzeba będzie się też tutaj wziąć za pracę. No, ale ten odcinek już jest cały posprzątany, więc super. Bardzo się cieszę. W jednym miejscu już mam te wszystkie worki, te plastiki, węże. No i co? Tak to się prezentuje. Trzy worki. Tutaj mam to szkło. Jedną puszkę.
Tu po tych sprayach. No i zabieram ten cały majdan dzisiaj. Podjadę sobie tutaj autem i zapakuję. Zwierzęta będą na pewno tutaj bardziej bezpieczne. A dzisiaj w ogóle jadąc do lasu widziałam sarnę. Bardzo miły widok. Więc zobaczcie, jak to miejsce teraz wygląda. A tu się wchodziło wcześniej i wszędzie były śmieci. A teraz jest po prostu pięknie. No i jest słońce. Także dziękuję za towarzystwo w lesie. Dobrego tygodnia dla Was wszystkich i do zobaczenia niebawem oczywiście z lasu. A jest co robić. Oj, jest. No. Pa, pa.